Szanowni Panowie Komendanci Policji, Straży Pożarnej, szanowni przedstawiciele WOPR-u na czele z panem prezesem, szanowni samorządowcy na czele z panem burmistrzem, z panem starostą, z panem przewodniczącym. Szanowni Państwo, to bardzo ważny dzień. Ja bardzo się cieszę, że po tych trzech latach naszej wspólnej współpracy dochodzi do podpisania ważnego porozumienia, które będzie miało znaczenie dla bezpieczeństwa mieszkańców w województwie kujawsko-pomorskim, szczególnie bezpieczeństwa na wodzie. Zbliża się okres wakacyjny, mamy piękną pogodę, tak jak w tamtym roku, cztery miesiące ciepła, w tym roku również się podobnie zapowiada, że te lato będzie wyjątkowo upalne. Musimy być przygotowani na różne ewentualności i to, że dzisiaj podpisywane jest porozumienie między Policją, Państwową Strażą Pożarną oraz WOPR-em. Serdeczne podziękowania dla pana komendanta Policji, pana generała, komendanta Straży Pożarnej i prezesa WOPR-u, pana Macieja Banachowskiego. Ono jeszcze oznacza jedną bardzo ważną rzecz, że służby WOPR-u są bardzo profesjonalnie przygotowane i dostrzega, dostrzegają to służby Policji i Straży Pożarnej, które słyną oczywiście ze swojego profesjonalizmu, ale to służby WOPR-u dzisiaj właśnie gromadzą wokół siebie młodych ludzi, bardzo dobrze przygotowanych do pełnienia funkcji ratowniczej, do tej służby, dobrze przeszkolonych, dobrze wyposażonych i to jest wieloletnia praca, czego serdecznie Wam gratuluję. Ja oczywiście gratuluję tego panu prezesowi. To porozumienie pozwoli na to, aby wspólne działanie tych służb po pierwsze mogło kontrolować i zwracać uwagę tym, którzy organizują tą przestrzeń nad wodą podczas wakacji, podczas tych okresów letnich, ale to są również wspólne działania prewencyjne. Jak wiemy, że prewencja ma bardzo duże znaczenie dla właśnie bezpieczeństwa i to, że w tamtym roku mieliśmy aż czternaście utonięć w okresie wakacji, to jest bardzo dużo. Ja mam nadzieję, że te wspólne działania spowodują, że tych utonięć będzie jak najmniej albo nie będzie ich wcale. Bardzo się cieszę, że to też jest bardzo dobra okazja. Panie komendancie, zwracam się do komendanta wojewódzkiego policji. To jest moment przekazania i poinformowania o tym, że również funkcjonuje w Kruszwicy nowy samochód, który również ma w swoim zakresie między innymi pracę na wodzie. Jak wiemy, Kruszwica to jezioro Gopło, jeden z największych akwenów w województwie kujawsko-pomorskim i nie tylko. Także myślę, panie burmistrzu i panie przewodniczący, wieloletnia praca nad bezpieczeństwem mieszkańców, nad wodą zdaje, daje efekty. Bardzo się cieszę, że wsparła to policja. Bardzo się cieszę również, że ta współpraca z Państwową Strażą Pożarną wygląda tak dobrze. Jeszcze raz serdecznie gratuluję podpisania tego porozumienia. Życzę wszystkim bezpiecznej służby. Dziękuję.
Panie Wojewodo, Panie Generale, Szanowni Państwo.
W jedności siła, dlatego też dzisiaj się tutaj spotykamy, podpisujemy to porozumienie. Porozumienie, które jest zobowiązaniem do współpracy policji ze Strażą Pożarną oraz z WOPR-em. Główny cel to, aby mniej było utonięć na terenie naszego województwa i to jest przede wszystkim, tym będziemy się zajmować, ale również profilaktyka, o której wspomniał pan wojewoda, kontrola, kontrola kąpielisk, czy też miejsc takich okazjonalnych, gdzie, z których ludzie korzystają latem. Tym wszystkim myślę, że razem wspólnie się zajmiemy i no, liczę na dobrą współpracę. Bardzo dziękuję przede wszystkim panu wojewodzie również za wsparcie działań policji. Tak naprawdę pod każdym względem materialnie, jeżeli jest to możliwe, to pomaga nam i to jest też przykład tej pomocy, ten Ford Ranger plus, plus skuter jeden. Szanowni Państwo, posiadamy osiemnaście łodzi na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, z których policjanci korzysta, korzystają. Jest ich pięćdziesiąt jeden i tylu policjantów przeznaczonych jest do prowadzenia działań na wodzie. Bardzo dziękuję.
Panie wojewodo, panowie komendanci, szanowni państwo, przede wszystkim chciałbym podziękować za porozumienie, które dzisiaj podpiszemy. To dla nas bardzo ważna sprawa, z uwagi na to, że usprawnimy tą komunikację tutaj, jak pan generał wskazał, ta komunikacja jest bardzo potrzebna, z uwagi na to, że duża rzesza ludzi jest już zainteresowana tą turystyką wodną, dużo osób wypoczywa nad obszarami wodnymi i obszarami przywodnymi i w tym momencie podpisanie dzisiejszego, dzisiejszego porozumienia będzie też usprawnienie naszego Wojewódzkiego Centrum Koordynacji Ratunkowego nad wodą, czyli numeru sześćset jeden sto sto, jak i również tutaj porozumienie będzie wskazywało na to, aby wspólne kontrole kąpielisk, miejsc okazjonalnie do kąpieli pod względem przede wszystkim wyposażenia tych miejsc według rozporządzenia Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji, jak i również uprawnień ratowników, gdzie to ciąży na gestorach i zarządzającymi tymi miejscami. Jeszcze raz dziękuję. Myślę, że ta y, współpraca będzie jeszcze bardziej lepsza z uwagi tylko i wyłącznie na bezpieczeństwo osób wypoczywających na obszarach wodnych i przywodnych w województwie kujawsko-pomorskim. Dziękuję Państwu.
Panie wojewodzie, wojewodo, panowie komendanci, szanowni państwo, ja cieszę się przede wszystkim z tego, że to porozumienie podpisywane jest w Kruszwicy, ponieważ jest to dla nas wyróżnienie i coś w rodzaju uznania dla tych działań, które podejmu-, po-, zaczęliśmy podejmować już wiele lat temu, a polegają one na integracji służb ratowniczych. W Kruszwicy taki system funkcjonuje już, e, sprawdza się dobrze i dzięki niemu wielu ludzi mogło skorzystać e, z ratunku bardzo szybko i bardzo e, profesjonalnie. Dzisiaj, korzystając z tej okazji, że mogę zabrać głos, chciałem serdecznie podziękować panu wojewodzie Mikołajowi Bogdanowiczowi, panu komendantowi Wojewódzkiemu Policji panu Pawłowi Spychale i panu komendantowi wojewódzkiemu Państwowej Straży Pożarnej, panu Januszowi Halakowi za dotychczasową współpracę właśnie w zakresie poprawy bezpieczeństwa na terenie naszej gminy, naszego powiatu i właściwie całego województwa, choć może za daleko wybiegam, ale szczególnie na terenie naszej, naszej gminy. Chciałem bardzo serdecznie podziękować za to, z czym możemy na terenie gminy w tej chwili dysponować, czym możemy dysponować, za ten wspaniały samochód do transportu łodzi, transportu tego skutera do służby, do służby, bo przede wszystkim nasi policjanci mogą z niego korzystać. Dziękuję bardzo za cały sprzęt, który w Kruszwicy się pojawił, a w ostatnich trzech latach pojawiło się go tak dużo, jak nigdy dotąd w historii, bo ja nie pamiętam czasów, kiedy nasze służby mogły wzbogacić się o tak znakomity i potrzebny do ratowania ludzi sprzęt. Za to serdecznie dzisiaj dziękuję i cieszę się, że to porozumienie podpisuje się dzisiaj w Kruszwicy, w legendarnej stolicy Polski, do której serdecznie zapraszam nie tylko dlatego, że jest tu pięknie, ale również dlatego, że jest tu bezpiecznie. Dziękuję bardzo.
Panie Wojewodo, Panowie Komendanci, Szanowni Państwo. Ubiegły rok to trzysta czterdzieści pięć interwencji zarówno Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych na terenach akwenów. dwadzieścia trzy ofiary śmiertelne, w tym czternaście w wyniku utonięć. I Państwowa Straż Pożarna, zarówno i Ochotnicze Straże Pożarne są bardzo dobrze przygotowane do tego typu działań. Mamy na swoich, na, na stanie swojego posiadania sto pięćdziesiąt jednostek pływających, ale jest tu jedna bardzo istotna rzecz. W tego typu działaniach liczy się przede wszystkim czas. Kilka, kilkanaście minut to czas, który powinien być maksymalnym czasem dotarcia do osób poszkodowanych. I to współdziałanie, o którym już tutaj mówił wcześniej pan wojewoda i pan komendant wojewódzki policji, jest tak istotne, tak żeby jak najszybciej informacja, która powinna dotrzeć do służb ratowniczych, została między tymi służbami wymieniona i aby maksymalnie skrócić ten czas dojazdu. Wtedy szanse na uratowanie osób poszkodowanych jest jak najwię-, jak największe. E, chciałbym bardzo podziękować za tę współpracę, która do tej pory pomiędzy WOPR-em, Policją, Państwową Strażą Pożarną i Ochotniczymi Strażami Pożarnymi się odbywała. Mam nadzieję również, że to porozumienie spowoduje, że tych ofiar i osób poszkodowanych w tego typu działaniach będzie mniej. Chciałbym tylko jeszcze podkreślić, że na ten rok zaplanowaliśmy w całym województwie łącznie prawie tysiąc różnego rodzaju przedsięwzięć dotyczących bezpieczeństwa na wodach, począwszy od szkoleń, ćwiczeń, pokazów, pogadanek i właśnie takich wspólnych spotkań, wspólnych, mówię tutaj o, o wszystkich służbach, które zajmują się bezpieczeństwem na wodach. Dziękuję bardzo.